Mordy, sam nie wierzę, że się udało, ale mam nowy rekord na pokładzie Mercedesa E Q S czterysta pięćdziesiąt cztery matic. Przejechałem nie czterysta, nie pięćset, sześćset kilometrów od naładowania tego przepięknego zresztą egzemplarza. A misja była prosta, udowodnić, że się da podróżować tym samochodem pomiędzy miastami, nawet tymi bardziej od siebie oddalonymi, bez, że tak powiem, większego problemu i zamartwiania się o szukanie stacji ładowania. I żebym Wam nie skłamał, ile dokładnie było, uwaga, sześćset szesnaście przecinek siedem kilometra. Kurde, absolutny sztos, jestem pod wrażeniem tej fury. A dokładnie odbyło się to tak, że ruszyłem dzisiaj rano spod Warszawy do Torunia, potem dalej przez Bydgoszcz, Piłę, tam zahaczyłem jedno fajne miejsce, zobaczycie pewnie później. I teraz jestem w Poznaniu po tych sześciuset szesnastu kilometrach i dojechałem tutaj w sumie z zapasem jeszcze na trzydzieści pięć kilometrów. I w pewnym momencie też miałem naprawdę pełne pory, ale nie dlatego, że nie było ładowarek, bo te ładowarki były, ja mogłem zjechać w każdym momencie, byłem na to przygotowany, ale już się po prostu tak nagrzałem, że zrobię tą szóstkę z przodu. A dlaczego? No bo mnie wkurza strona Mercedesa, która cały czas wałkuje, że E Q S czterysta pięćdziesiąt to jest ten, który przejedzie najwięcej. No i faktycznie czterysta pięćdziesiąt plus tam deklaruje osiemset, ten deklaruje siedemset osiemdziesiąt. siedemset osiemdziesiąt się da, y, ze Szczecina do Rzeszowa, jak nie pojedziesz szybciej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Myślę, że spoko, tak po drobnych przeliczeniach takiej, takiej matematyki, którą sobie zrobiłem, ale tutaj jak najbardziej te sześć stówek z kawałkiem i już Wam mówię dokładnie jak. Dokładnie trzysta kilosów autostradą, czyli takie sto trzydzieści na godzinę, a potem trzysta kilometrów z drobnym kawałkiem po drogach krajowych, czyli dziewięćdziesiąt sto, żeby było legalnie. No i co? Da się? Da się. No i z tego wszystkiego nie zapominajmy oczywiście o Mercedes Me Charge, która daje nam dostęp do bardzo wielu ładowarek, więc tak naprawdę mógłbym sobie wybrać cokolwiek. Greenwaya, Ionity, Elocity, PowerDota, wszystko działa, wszystko sprawnie, jakby wybór jest bezczelnie szeroki.